Elo, kolejna legendarka do rozlosowania. Zwycięzcę poprzedniego macie gdzieś teraz, nie wiem, kurwa, na środku ekranu. Zasady klasycznie te same, świat to lawiesz, pozdrawiam.
Śmiesznego zlotałeś?
Ja pierdolę.
Proszę, lega. Nie no.
W mojej grupie się nie da nic zadać dobrego, kurwa. Leguwa. <laughs> Na zbocia, kurwa. Nie no, pojebie mnie, tam to już jest taki...
Nie wytrzymam zaraz.
Tylko 9 osób tu jest.
Ty, nie ma łuku, ale koks. Bijem,
Bijem, kurwa. O.
Ale koks.
Dajcie mnie czapę. Tą na... To, obydwie to czapy.
Kamil.
Jest lega.
Komu?
Wystarczy opowiedzieć.
Kamilowi zadałem.
Komu?
Najlepiej jak można było.
Kamilowi, lol.
Ty, ale koks.
Ej, teraz lega spadnie.
Nie,
No ja już mam dziękuję, kurwa. Jedno bicie zrobiłem jebane i koniec, nie?
Lega.
Tak, Piotr Tipozer.
Tam, kurwa.
No, ludzie się nauczyli, żeby wylogowywać to. Bo w pewnym momencie jak robiłeś chyba...
Lega, CS.
No kurwa nie wierzę!
Mówiłem!
Obok, Volthurn albo Ortus.
Mówiłem!
Pierdoli mnie zaraz.
Pierdolę.
Eee, ulepszysz tam chociaż coś?
Mną teraz. Nie, ja tu legę przerzucę, mordo.
Dobra, przetasowane, yeah.
Potnę się zaraz widząc to. Let's go. Let's go. Let's go. Pojebie mnie.
Dwie łapki, no. Kurwa.
Dawaj kurwa, 26 minut aligatory, jazda.
Kurwa, no dwie łapki, no. No i chuj.
Pragnę tylko powiedzieć oficjalnie, że zostałem oskamowany przez gracza White Venom z legendarnego pierścienia 300 i chuj mu w dupę. I jebać ten event.
A nie, mgłę daję, bo jeszcze jest...
Chuj ci w dupę.
Dobijańsko i leguwa na biskupa, pozdrawiam.
Jasna pizda.
Nie mogło tak, nie wiem, 5 kratek w lewą stronę, bym sobie ulepszył łapę na plus 5.
No. Byłoby fajnie. Kurwa mać.
Погибает на сцене, снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Капли правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Капли правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Капли правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя.
Набери снова летаю на пьяном угаре, я словно сияю. Ты восприняла в штыки, а я летаю, я летаю. Так, дайте пацанам не остановиться, без этих драм тут определиться. Много я видел чужие тут лица, перелистнул эти страницы. Взять у тебя на деле, твои губ в новом модели, траву газ в мантеле, взять тебя без денег.
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Капли правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя.
Tych czapek jest od chuja, no powiem ci tak, aktualnie jesteś trzecią osobą, która bierze tą czapę. Czapek jest jeszcze w depozycie 6. 3 osoby są wpisane, więc trzy czapki teoretycznie są wolne. Jedną z nadwyżką chce kupić Pepeż.
Ale że z nadwyżką?
Także, no, że 2G jakby, nie? No bo on nie obstawiał.
Złote rozdanie.
Dobra, czyli piszę po prostu Bicka tutaj, Bicek. Zaznaczam na zielono, że już...
Na znak solidarności, cyk, buty 210 z twoim podpisem, pozdrawiam, spierdolony event.
Lega.
Ja pierdolę lega na Sigie.
No i Lukas tak, Legacy zostałem dla niego, dla Kiełowa i teraz ty dla Sina.
Kurwa.
Dobra. Item zbijany na plus 5, koks.
Kurwa, unikat i... O.
Boże, ale po co myśla kurwa bije kolosów eventowych?
Będzie pan, będzie pan.
Wow.
O, torebka, gościu, what the fuck, nie?
Zrób zaśpiewy, proszę.
No kliknę to PPM w pizdu, później sobie zużyjesz.
No czekaj, no to jest 10 sekund, kurwa. Całe.
No, a mi właśnie kurwa się marnuje 10 sekund na dysku.
Bicek, ile jeszcze ho,
Kleszczu jebany. Nienawidzę cię, kurwo, głupia. Dobra, to zużyję jeszcze zaśpiewę.
No kolejną zużyjesz. Panowie, zróbcie fake reakcję, bo odpaliłem za późno nagrywanie, dzięki.
Kurwa!
Ja pierdolę.
Dziękuję. O, S.
Ja nie złapałem. Chuj mi, tu jomek.
Nie no, mam już ten łuk, kurwa.
Kurwa, bo Bogart, różdżka, ale oro.
Jezu, słapy hero, dobrze.
To, kurwa,
Kurwa, ale wjechałem. Patera. Ju. Dycha bez zajrzenia prawy. Zero, kurwa.
Hero Palmak XX.
Nie no, Jomkowi też mówi zajebać.
A, to
O, zajebiście, kurwa, fajnie jak w kombajnie.
O kurwa.
To jest. Nie no, naprawdę 1%?
I co jest kurwa?
Jakim cudem?
Dobra, ja... Nie, będę tankował. Kurwa, co ja zrobię teraz?
A, oro. Heroiczny item, Brandon.
Nice.
To jak są te dyskusje odnośnie...
Black Armageddon. Ja pierdolę. To troll zajebany.
Zufa nie ma? Co się stało z Zufem? Debil powiadomienie wysłał jeszcze.
Wszyscy już są tutaj koło?
O ja pierdolę.
O kurwa, weź nie szukaj tych herosów, a drugi raz, co?
Weź nie przychodź.
Potter. Co leci?
Niech ta czapa spadnie.
Potter, Potter.
Pa, dobijam. Czapa, pa. A, ale syf.
O, X-uj to terusie.
A, no to już za późno, bo potwierdziłem loga na tego.
Ty potusie.
Jebany potwierdzacz.
<laughs>
O kurwa. Weź ją dobij.
<laughs> Yeah, buddy.
No to się zesraliśmy.
Tak jest.
Leguwa.
I pyk!
Dawaj.
Pół.
Kurwa mać.
Gówno.
No miał być taki.
Jebane gówno.
Tak nic na mnie.
Ach.
Ja pierdolę.
Ej, dobra, chodźcie na to kota.
O kurwa. Dobra, w końcu jakaś. Pierdzielam ten podpis. Let's go.
Ile ja bym dał za ważkę nadziei, ale bym się już kurwa cieszył.
A ja śmiałem z Marcinem.
To tak. Kończył się.
<laughs> Kurwa. Nie, ten dzień już byłby za dobry, no. Ten dzień byłby za dobry.
Ale jeszcze Herko złapał. Kartofel.
O, dawaj.
Ja pierdolę.
Wolałbym już unikat zlotać niż te błoga.
Tak chujowy lot, że mi się nawet załadować nie chce. No i chuj.
Mam dziwne przeczucie, że ten challenge, kurwa, to <laughs> potrwa z rok, naprawdę. Klątwa, proszę. <laughs> No, nie masz czego. No, ze strzały łapiesz, nie?
No jest.
Gol, gol, proszę.
Gol, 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 gol. Chuj. <laughs> Tak patrzę na te dwa heroiki po prawej.
The best of the best.
Yes.
O, Hero, zawsze o tych butach marzyłem.
Kurwa, 12. Wszyscy są. Są. Do zaniżenia bez. Gówno spadło, gówno.
Dobra, co zleci? Leguwa. Let's go.
I gówno.
Taki chuj.
Tak, naszyjnik.
Te lepierki z wami, dobra, ten na zimno to iksuje.
O kurwa. Naszyjnik spadł, ja pierdolę, wreszcie. Kurwa.
A co, ktoś go chce specjalnie, czy?
Chcesz coś na zimno, czy nie?
Ja iksuję wszystko, prócz na szyja, bo kurwa nie spadł z pół roku.
To jak nie chcesz na szyję, to X... Boże, jak chcesz na szyję, to ja go iksuję, dzięki.
Dobra. To i tak złapie jakaś małpa pewnie. No, mówiłem.
Bruh.
Nie bądź takim bezdusznym człowiekiem.
Nie, mimo wszystko mi szkoda, wiesz? Nie wiem.
A mogę zapaść i...
No ty jesteś okrutny.
Oczywiście.
Czemu takie coś robisz?
Bo w piździe to mam, czy ktoś przyjdzie, czy nie, swoim, czy nie, to już chuj to mam.
No Marcin, no.
No nie wiem, no trochę tak średnio, Marcinku.
No, tylko tak średnio, w chuj to mam. Aha, widzę, że to...
Kurwa. I to standard chyba dla klanu arystokracja.
Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle jest ograniczony. Kurwa ma. <laughs> Tak jest. Po to biłem ważkę prawie godzinę. <laughs> To jest to, kurwa.
Siemano, dostałem sobie tutaj taki kufer. Zobaczyłem przed chwilą, jak na giereczkę wbiłem. Się dziwię, czemu akurat 23 grudnia, po godzinie 2:04 to dostałem. Albo nie wiem, może jakimś cudem wcześniej tego nie zauważyłem. Anyway. Zobaczmy, co w tym jest. O kurwa. Co to jest? What the heck?
A dobra. <laughs> Kurwa, to neutral jest. Ja myślałem, że to się da założyć normalnie. Ty, ale prankstery konkretne. No, po raz pierwszy widzę, żeby neutral miał statystyki wypisane jak normalny item. Ale okej. Zwoje zmiany wzmocnienia. A to spoczko. Okej, piękne, podoba mi się. Dobra, Marcin, postarałeś się, pozdrawiam.
Nawet nie wiem, czy mamy dwie obniżki, chyba tylko jedną.
O kurwa! Proszę, dajcie mi ten naszej.
No ja mogę ziksować. Dałem X.
Na naszej hero PLS.
A który?
No hero.
Naszej na Alprof.
Alprof. On jest dojebany.
A to czapa jest.
Proszę, kurwa. Ty, bez kitu.
Dałem Xa.
Owy.
Ja chyba dałem łapę.
Mam to! Kurwa, ja się cieszę, jakbym legę zlatał. Idę to ulepszać zaraz na 5.
Dobra, się runy zajmuje, czy hero, czy jak to wygląda?
Heroik runy twoje.
No, to. Jedne runy i hero.
No i
Jezus Maryja, nie wierzę! Widzę dwa niebieskie jeże.
Co klepiesz? Co klepiesz?
Nic nie klepię, bo to unikaty.
<laughs> Co tam klepiesz, mordeczko?
Czy tam Bażantos nie wszedł teraz?
Nie.
Na łowce, lega, na urodzinki moje. No, na chuja.
Zajebiście.
Dobra.
Ty dzisiaj urodziny masz?
Tak.
100 lat, 100 lat! Naprawdę?
To lega?
Tak.
Siema, też złapałem łapę 279, zajebiście, czuję się z tym w 100% w porządku, bardzo przydatny, legendarny item. Pozdrawiam gracza Jakub Mydlarz, pozdrawiam całą arystokrację, jest dobrze.
Tak.
Ale urwał.
O kurwa. Co to kurwa jest?
Oraz z Luka spadło 10 tepeków, więc...
Nie mogę na to patrzeć. Dobra, w sumie Boga jeszcze. Nie wiem, czy gorsze Bogo, czy TP.
Chyba TP lepsze.
Bogo lepsze.
TP.
Bogo lepsze.
Gościu, masz tyle buks.
Jezu, jesteś biedakiem i nie masz czerwonych kamieni? Tfu, pluję na ciebie.
Żebyś się zdechł przez te kamienie.
Teleporty. Wiesz po co są teleporty? Żeby sobie taką zakładkę w depozycie jak ja robić i nazwać ją teleporty.
A Boga są po co? Żeby je iksować od razu.
No nie wiem, ja na 210 mam kurwa 13 sztuk bóg, a biję to cały czas. Sztuk.
Nie no, do pizdy jesteś, co ja ci powiem.
No, tak to jest, jak się gra
Że ty potrzebujesz Bóg?
Na aktywnym przedziale się tak gra.
A, na aktywnym, ty i aktywność, proszę cię. Idź sobie tam w CSK pograj.
To zleci?
Ale zostaliśmy oskamowani na tym pomyśle, ja pierdolę. Ja mamy to lega na filmie, ja pierdolę, kolejna spóźniona się łapie. Albo i nie łapie.
Dobra, się, grubo się, grubo się.
No i
Dobrze, mam.
Nice pies, nice pies.
Nice dog, dziękuję.
Nice pies.
Nice pies.
On mi się nie chce iść do pracy trochę, ja pierdolę.